Znajdujemy się w pracowni wibroterapii należącej do Centralnego Laboratorium Naukowo-Badawczego Akademii Wychowania Fizycznego w Krakowie. Pracownia powstała w 2018 roku we współpracy z partnerem i sponsorem uczelni, firmą Wittberg z Nowego Sącza. Głównym celem działania pracowni jest cel badawczy i poszerzanie wiedzy na temat wpływu zabiegów wibracyjnych na organizm człowieka. W pracowni wibroterapii posiadamy 9 stanowisk do masażu wibracyjnego. Są to stoły wibracyjne sterowane elektrycznie i urządzenia masujące firmy Wittberg, które składają się generalnie z dwóch zasadniczych części. Mianowicie jest to moduł bazowy służący do dozowania wibracji ogólnej i moduły towarzyszące, które pozwalają na zastosowanie ukierunkowanej wibracji dedykowanej do określonej okolicy ciała. Bodźcem terapeutycznym stosowanym w urządzeniach masujących firmy Wittberg jest bodziec mechaniczny wibracji oscylacyjnej, która charakteryzuje się niską amplitudą oraz niską i średnią częstotliwością, jak również zmiennością impulsów, które dozowane są podczas zabiegu. Współpraca naszej pracowni w ramach Centralnego Laboratorium Naukowego pozwala na zintegrowanie urządzeń, które pracują w innych jednostkach, z naszymi aparatami do wibracji. Aparaty te są dopuszczone w Polsce do medycznego użytku, posiadają odpowiednie certyfikaty i mogą być wykorzystywane w takich placówkach jak szpitale, jednostki rehabilitacyjne, kluby sportowe, kluby fitness, czy też mogą być wykorzystywane przez indywidualnych odbiorców u siebie w domu. Oczywiście są też pewne przeciwwskazania do stosowania wibracji. Nie ma ich wiele, ale o nich należy pamiętać wtedy, kiedy samodzielnie dozujemy zabiegi wibracyjne. Priorytetem są badania naukowe. W pracowni prowadzonych było kilka projektów, które miały na celu pokazanie wpływu wibracji na metabolizm organizmu, na zmniejszenie odczuć bólowych, na celulit i wiele innych. Z naszej pracowni korzystają również studenci, sportowcy, członkowie Akademickiego Związku Sportowego, jak również pracownicy uczelni. Atutem pracowni wibroterapii jest możliwość współpracy z innymi jednostkami należącymi do Centralnego Laboratorium Naukowo-Badawczego i możliwość realizacji badań, które łączą w sobie obserwacje dotyczące wibroterapii z innymi aspektami, na które pozwalają warunki techniczne w pozostałych pracowniach. Wszystkich chętnych do przeprowadzania badań na temat wibroterapii, realizacji własnych pomysłów badawczych zapraszamy do współpracy. Znaleźć nas można, wchodząc poprzez zakładkę laboratorium na stronie głównej Akademii Wychowania Fizycznego i poprzez link Wibroterapia.